Jesteśmy na trzynastych Międzynarodowych Manewrach Maltańskich. Znajdujemy się aktualnie w miejscu, gdzie odbywało się zadanie nocne w Domu Wczasów Dziecięcych w Porąbce. Zadanie to yy, polegało na wykonaniu triażu i przeprowadzeniu całej procedury wypadku masowego. W naszych manewrach uczestniczą drużyny z całej Europy. Mamy drużyny z Niemiec, z Ukrainy, z Rumunii, także wiele drużyn z całej Polski, przez strażaków po Uniwersytet Medyczny we Wrocławiu. Wszystkie w zasadzie podmioty, które świadczą usługi medyczne albo chcą rozwijać się w ratownictwie medycznym, bądź ćwiczą w tym kierunku, mogą wziąć udział w naszych zawodach.
Zostaliśmy zadysponowani na miejsce zdarzenia e, przed północą. E, Doszło do wypadku, e, auto wjechało w grupę osób. Mieliśmy około trzydziestu poszkodowanych w różnym stanie, w różnym stopniu. Musieliśmy sobie poradzić z całym tym zamieszaniem na początku. Kolejne zespoły były tutaj nam dysponowane do pomocy. Myślę, że z każdym kolejnym zespołem było już coraz bardziej płynnie i coraz łatwiej ogarniać całą sytuację.
Generalnie no, to było zadanie masowe, bardzo trudne. Trudność polegała jeszcze na wielojęzykowości tych zespołów i musieli wszyscy wspólnie współpracować, ale myślę, że nie było tak źle. Tego typu wydarzenia, jak dla mnie przynajmniej, myślę, że dla zespołu też, który niektórzy startują pierwszy raz, niektórzy kolejny, dają to, żeby uodpornić się na stres, tak? Wśród pisków, jęków poszkodowanych, no jednak dobrze markują nasi poszkodowani, dobrze grają i można odczuć tą adrenalinę i, i zadanie było wspaniale zrobione, bo zespołom trzęsły się ręce.
Um, I think that nice house making it in front is really, really necessary, because if you're coming with a lot of students like we did this year, and uh, they're not used to uh, make therapy, get in contact with the patient in another language, and for them it is really, really important to, to get with the flow, to see the main challenges that can uh, become uh, come for you if you're in another country or you've got a patient from another country.
Celem wydarzenia jest przede wszystkim budowanie więzi komunikacji i możliwość ćwiczenia kooperacji różnych grup zawodowych. Tak jak wspomniałem, w manewrach biorą udział strażacy, policjanci, organizacje pozarządowe. To wszystko buduje łączność między tymi organizacjami i wspiera komunikację, współdziałanie tych służb na miejscu zdarzenia.
Organizatorzy dołożyli bardzo dużo starań, żeby to zdarzenie było jak najbardziej realne. Odzwierciedlało to, to takie realne zdarzenie. No, z takich właśnie ćwiczeń, z takich symulacji najwięcej, najwięcej właśnie można wynieść i największe doświadczenie zdobyć.